Behavior udostępniło na Twitterze zmiany, które wkrótce wejdą do gry, a w nich między innymi rework map, Skull Merchant oraz system antykampienia. Cześć, ja jestem aVe Rogal i zapraszam was do oglądania. Zacznijmy od systemu anty-face camping, który, jak sama nazwa wskazuje, będzie miał za zadanie zniechęcić killerów do kampienia. Także od teraz, gdy zostaniemy powieszeni na haku, na ekranie pojawi się licznik, który będzie rósł, jeżeli killer będzie w jakiejś bliskiej odległości. Jeżeli wskaźnik się napełni, surv będzie mógł zdjąć się z haka ze stuprocentową szansą, zarówno na pierwszym, jak i w drugim stage'u. Dodatkowo, im bliżej jest killer, tym szybciej będzie napełniał się wskaźnik. Poza tym, jeżeli w pobliżu hooka znajdują się ocalali, wskaźnik będzie wolniej wzrastał, a w niektórych momentach może się nawet zatrzymać. Oczywiście, wraz z ukończeniem wszystkich generatorów, mechanika ta zostanie całkowicie wyłączona. Przejdźmy teraz do zmian Skull Merchant. Po pierwsze, całkowicie usunięto strefę wokół dronów, która sprawiała, że po czasie ocalały stawał się exposed. Z tego powodu teraz efekt lock-on będzie nabijał się dzięki wiązkom laserów, które wcześniej występowały, gdy dron był nieaktywny. Jeżeli ocalały wejdzie w nią, otrzyma jeden stack lock-ona, po wbiciu trzech stacków otrzyma Clawtrapa, do którego działania zaraz wrócimy. Teraz wiązki są podzielone na dwa rodzaje, stealth oraz scouting. Ten pierwszy, jak sama nazwa wskazuje, sprawia, że wiązki są niewidzialne. Scouting mode będzie działał tak samo, jak jest to teraz, ale wiązki będą poruszały się po prostu szybciej. Aby jeszcze bardziej znerfić taktykę Freegena, teraz gdy będziemy stać nieruchomo w miejscu, wspomniane powyżej wiązki nie będą mogły nas wykryć. Wróćmy już teraz do Clawtrapu. Teraz, gdy otrzymamy takiego, od razu zostaniemy injured. W przypadku, w którym byliśmy już injured, Clawtrap nałoży na nas efekt Deep Wounda. Poza tym ocalały, który posiada Clawtrapa, będzie miał na sobie efekt Broken, który wykluczy mu możliwość leczenia na czas działania Clawtrapa, czyli czterdziestu pięciu sekund. Dodatkowo, gdy Clawtrap jest aktywny, a ocalały wejdzie ponownie w wiązkę lasera, będzie on spowolniony o dziesięć procent na sześć sekund, a killer otrzyma instynkt na trzy sekundy. Z mniejszych zmian, teraz Merchantka będzie miała sześć dronów, a staki na lock-on będą permanentne, czyli nie będą znikały po danym okresie czasu. Przejdźmy już teraz do rework map. Borgo zostało zmniejszone, przerobione bardziej na kształt kwadratu i postawiono na mapie więcej wysokich obiektów, aby polepszyć życie chowającym się po rogach mapy Meg. Jeżeli chodzi o serię map Macmillan, wprowadzono tam kilka nowych wersji starych, dobrze nam znanych map. Przykładowo, kopalnia na Suffocation Pit może zrespić się w innym miejscu niż zazwyczaj, to samo na przykład z ustawieniem loop. Czyli w prostszych słowach, kształt mapy zostaje ten sam, grafika mapy zostaje ta sama, zmiany dostaje tylko i wyłącznie rozstawienie poszczególnych obiektów. Oprócz tego zostały nam przedstawione zmiany killerów. Pierwszym z nich jest, uwaga, Trapper. A więc Trapper posiada teraz osiem trapów oraz po rozstawieniu trapa otrzymuje siedem i pół procent haste'a. I nie zrozumcie mnie tu źle, lepszy jest rework niż brak reworka, ale gdy zobaczyłem zmianę Trappera, myślałem, że w końcu będzie miał on wszystkie trapy od początku meczu, no ale no chyba nie. Poza tym Huntress i Trickster przeszukują teraz lokery trzy sekundy, a były to cztery, a Deathslinger przeładowuje broń o zawrotne zero przecinek dwadzieścia pięć sekundy szybciej.